Wiedzieliśmy już co nieco, wiedziałem, jak to jest w teatrze, bo profesorowie, którzy nas uczyli w szkole teatralnej PWST Warszawa, o tym też nam opowiadali, bo sami pracowali wszyscy, a w każdym razie zdecydowana większość, pracowali w teatrach tu w Warszawie, więc przez 4 lata studiów opowiadali nam również o tym, jak to jest w teatrze i czego możemy się spodziewać i co nas może czekać. I bardzo dobrze, że nam to mówili i że nam uświadamiali, że szkoła teatralna to jest taki klosz jednak, a prawdziwe życie zawodowe zaczyna się już później, no w teatrze, w filmie. No. Ja byłem, my wszyscy myślę byliśmy, to były takie czasy, kiedy te 30 lat temu, kiedy, a właściwie 34, kiedy zaczynaliśmy studia, kiedy przede wszystkim tym, czego się człowiek spodziewał po zawodzie aktora, było to, że będzie się przede wszystkim aktorem teatralnym. Nadal dla mnie teatr jest podstawą pracy w tym zawodzie. No, uważam, że ja jeśli mam być aktorem przez kolejne lata swojego życia, no to przede wszystkim muszę być w teatrze, chcę być w teatrze. No. I to jeszcze w takim teatrze właśnie, nazwijmy to tradycyjnym w sensie jakby funkcjonowania, logistyki, ale też podejścia do tego, co się wystawia, jak się wystawia, to też jest ważne dla mnie. Niekoniecznie jestem miłośnikiem teatru, ogólnie rzecz biorąc, nazwijmy to eksperymentalnego, ale chodzi też o zespół, chodzi też o to, czym jest taki teatr jak Teatr Polski na przykład. I to jest też duża wartość dla mnie tego miejsca, że to się wszystko tak trzyma po prostu, że to jest jeszcze z przepisu starej szkoły, no, takiej dobrej starej szkoły, którą ja bardzo sobie cenię, lubię i dobrze się w niej czuję. Ja tutaj od samego początku wpadłem na głęboką wodę, bo Maciej Prus, którego tutaj ściągnął Kazimierz Dejmek z Teatru Dramatycznego, w którym wtedy były problemy, bo tam wpadł musical tango, przepraszam, nie tango, tylko metro. Tango to dlatego, że jesteśmy teraz w próbach tanga.
na którego premiera będzie właśnie w 110. rocznicę otwarcia Teatru Polskiego. Bo tam do dramatycznego wpadł musical Metro i w pewnym momencie się okazało, że właściwie wyrzucają Macieja Prusa jako dyrektora z Teatru Dramatycznego i zespół aktorski również. A Kazimierz Dejmek stwierdził, że to tak nie może być, przynajmniej w tym sensie, na ile miał na to wpływ. Zaprosił Macieja Prusa tutaj, żeby tu mógł tworzyć i też jakby otworzył dla ewentualnej pracy to miejsce dla ewentualnej pracy aktorów z Teatru Dramatycznego. To się wszystko jakoś ułożyło, to znaczy Teatr Dramatyczny został teatrem dramatycznym, zespół w Teatrze Dramatycznym został, no ale Maciej Prus już nie został i tutaj przez kilka kolejnych lat tworzył i zrobił kilka naprawdę wspaniałych przedstawień. A dla mnie takim pierwszym i no, wielkim wydarzeniem było to, że obsadził mnie w roli Artura Ui w karierze Artura Ui. No więc dostałem rolę niesamowitą. Maciej Prus postanowił to zrobić, ponieważ to był początek lat 90. Wtedy Wołomin, Pruszków, mafia, więc on postanowił to zrobić w klimacie po prostu mafijnym, takim naszym polskim mafijnym. Jedni uważali, że to się sprawdziło, inni, że nie. Dla mnie to było duże doświadczenie, ogromne doświadczenie jako dla aktora. Jeżeli kostium się dostaje nawet już taki kupiony z miasta, to w momencie, w którym się go zakłada, zaczyna się w nim próbować i grać, no to on już się staje po prostu kostiumem. Ale początek, że tak powiem, noszenia tych rzeczy na sobie jest taki, że człowiek się, przynajmniej ja się czuję tak trochę, no trochę jakbym kupił, jakbym założył taką prywatną rzecz, tak? Jak to się kupuje takie rzeczy dla siebie po prostu. To dosyć szybko staje się kostiumem. Ale pierwsze wrażenie jest takie, że to takie prywatne ze sklepu, no. Natomiast no, kostium, z którym się żyje już gdzieś od połowy prób mniej więcej, bo wtedy zaczynają się miary u krawców, czy buty u szewców, pierwsze właśnie przymiarki rzeczy, które jeszcze na przykład coś nie ma rękawów, za chwilę ma rękawy, a to tutaj trzeba trochę głębiej, a to tego, żeby nie piło, żeby pasowało, tutaj przyciąć, tu wyciąć. Aktor też coś od siebie mówi, dorzuca, scenograf, kostiumograf, często jedna osoba pełni podwójną rolę, krawcy, panowie krawcy też tam swoje jakieś uwagi dają, szef pracowni krawieckiej przede wszystkim. I ten kostium, że tak powiem, jest stworzony na bieżąco, także w momencie, w którym ja go dostaję już do prób na przykład, jak już jest gotowy, bliżej premiery, no, na próby generalne to już jest gotowy, ewentualnie jakieś tam ostateczne poprawki, No to ja czuję, że zakładam na siebie coś, z czym miałem do czynienia już od kilku tygodni. I że tak powiem, to powstawało jakoś tak obok mnie, jakoś trochę z moim udziałem, bo przychodziłem do miary, zakładałem to na siebie i że po prostu no to jest takie bardziej moje, czuję się bardziej w takim swoim dobrym futerale, no, w dobrym tego słowa znaczeniu. No bo na tym też polega uprawianie tego zawodu, że trzeba go odkrywać dla siebie, czyli odkrywać ten zawód dla siebie i siebie w tym zawodzie, że tak powiem, poznawać siebie, poznawać swoje możliwości, próbować je przekraczać, próbować odkrywać w sobie nowe tak zwane pokłady emocji, możliwości transformacji na scenie, że po prostu, jak to się mówi, no potrafię tak, ale może trzeba by spróbować jeszcze zagrać inaczej, jakąś kolejną rolę. O, to też jest kwestia tego, jakie role się dostaje. A propos mojej ulubionej roli, ale gdybym musiał wymienić tylko jedną rolę, taką przez te do dnia dzisiejszego dla mnie taką naj, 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 to wymieniłbym rolę w spektaklu Janusza Wiśniewskiego pod tytułem Quo Vadis, którą tam tak trochę, mam wrażenie, stworzył patrząc, no w ogóle wszystkie role były tworzone autorsko przez niego, no bo to jest autorski teatr, ale był moment, kiedy zaczynaliśmy próby, że chyba miał inny pomysł na postać dla mnie, miałem grać, znaczy nie chyba, na pewno, miałem grać inną postać, a później nagle wymyślił, po prostu po kilku próbach podszedł do mnie i powiedział, że będziesz grał śmierć. Będziesz miał szpadel i będziesz z tym szpadlem tak chodził. Pokazał mi taki krótki chód i właściwie, jak się to mówi, już prawie wszystko było jasne. Na dzień dzisiejszy to jest chyba najlepsze, najciekawsze, najbardziej pożądane z odkryć widza, które ja mogę usłyszeć w jego przekazie, kiedy mnie zobaczył, że no zaskoczyłeś mnie, takiego cię jeszcze nie widziałem. Bo to, że ktoś mi powie, dobrze zagrałeś, czy bardzo dobrze zagrałeś, czy To oczywiście jest bardzo budujące i miłe i zadowalające i łechcące, ale ja teraz chyba jestem na takim etapie, że najbardziej mnie ciekawi jakby dojście do, jak dojść do tego, żeby usłyszeć później od widza, że go zaskoczyłem, że takiego mnie jeszcze nie widział, że to jest takie inne niż to, co widział w jakiejś innej roli. Nie chcę używać słowa, które często się w takich sytuacjach ciśnie, bo mówi się, że świątynia. To jest takie miejsce, w którym można doświadczyć bardzo różnych stanów, no. To znaczy i pokoju, i wojny, i szczęścia, i nieszczęścia, i zadowolenia, i niezadowolenia, i poczucia spełnienia, i poczucia frustracji. Czyli teatr to jest takie miejsce, w którym no można w pigułce doświadczyć, i nie mówię tylko o tym, czego może doświadczyć widz, który przecież siedzi na widowni i patrzy na aktora, tak? Tylko raczej teraz myślę o tym, czym teatr jest dla mnie, dla aktora, tak? Dla człowieka, który w nim gra, pracuje, tak? To jest takie miejsce, w którym można doświadczyć w pigułce różnych stanów, które w ogóle towarzyszą człowiekowi jako takiemu. Teatr dla mnie, jednym słowem, określając jednym słowem, pigułka. No, może na wszystko, pigułka ze wszystkim, więc może i w związku z tym na wszystko. No.